A Piotrek, w ogóle jak oceniasz mecz ENCE na Furię?
Szuka, no.
Naprawdę? Chcesz? Powiem ci po streamie, dobra? Bo nie chcę oficjalnie.
A ja już oficjalnie mówiłem, wiesz, u mnie na streamie. Bo ja analizę robiłem sobie Furii, bo nie oglądałem ogólnie tak naprawdę tego meczu, trochę tylko.
Microphone activated.
No.
Ale tylko Nuke'a na razie analizę zrobiłem
No to ci powiem tak, w CT, Nuke w CT, zero inicjatywy po stronie CT, zero misji, pasywne czekanie na bombsite'ach, zero w ogóle pewności siebie, obsrywa i tyle.
No właśnie, ale słuchaj, ale... No. Ale to nie wina Glaive'a, no.
Microphone muted.
Dla mnie ogólnie to jest bardziej złożony temat, no.
My wife buy, my wife buy, brother, discount day.
I wiesz, ja nie wiem ogólnie, czemu oni agresji żadnej na dworze nie grali, w ogóle w Feniksie ani razu nikogo nie było.
Mecz.
Dycha z Hadesem w ogóle patrzą tą samą pozycję kilka razy, ja nie wiem, stary.
No nie no, tam zero zgrania w ogóle, no.
A czemu mówisz, że to nie Glaive'a wina?
Podkrócenie kurnika nie ma ani razu, podkrócenie drzwi nie ma ani razu.
Nie, skrócili, sorry, skrócili raz kurnik, jak mieli eko i na 25 sekund przed końcem zaczęli skracać od rampy i od kwadratu w ogóle kurnik po tym, jak się działo na outside.
Eko, tak. Tak, no. No tak, ale na fullach,
To jest niezrozumiałe.
Oglądałem akurat ten fragment.
Microphone activated.
ale na fullach to oni kurwa siedzą na dupie i kurwa dwór jest przejmowany, typy sobie
Microphone muted.
Rijobek 007.
biegają po dworze, Czelo se biega, jak chce stary, z nożem, on niczego się nie boi, nie?
Thank you very much.
No.
A czemu uważasz, Bartosz, że to nie wina Glaive'a, że nie koluje tam takich tych?
No bo w CT nie ma kolera tak naprawdę, no w CT się dogadujesz bardziej, tak?
Tylko że u nich brakuje, że się nie dogadują.
Albo masz dwóch, nie?
Nie ma.
No Polacy mają największy z tym problem, z komunikacją, nie? Jak zagrać rundę, coś.
Ale to powiedz, to czemu nie było jakiejś pauzy, żeby coś powiedzieć właśnie, żeby były jakieś misje, coś.
No. Ale to wiesz co, no to Kuben bardziej też może dawać pauzę, nie?
No tak, no.
Bo pauza była chyba jedna, nie?
No to pytanie, w takim razie czemu nie było pauzy od Kubena, żeby omówić sobie grę w CT?
Znaczy ja ci powiem tak, ogólnie też możemy z Kuben, też nie wiem jak to wygląda od strony Kubena, tak?
Microphone activated.
Bo nie wiem, może on też wpływa tak po prostu na grę, że tak próbuje błędy ponaprawiać, że kurwa ludzie boją się grać, tak? Bo mówią, ty się wyjebałeś, tu nie graj tak, ty nie graj tak.
No dokładnie.
I wiesz, i też może być tak, że no może być konflikt interesów, że oni boją się po prostu wychylać, nie?
W EB tak było, Bartosz, póki nie przyszedłeś.
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj CSGO Skins. Jest to strona, która istnieje od 2015 roku. Znajduje się tu wiele różnorodnych skrzyń. Strona oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu.
A tutaj trzeba kurwa mieć zdecydowanie, no stary, no jak ja na Nuke'u, czwartego
Microphone muted.
Ej, co jest tyle ma podrzuconych?
Nuke'a ich oglądam, oni ani razu agresji dworu nie zagrali, ty. Żeby raz ich zabić, raz zabijesz na dworzu, raz zabijesz na dworzu gości, oni później już nie
No a ty pokazywałeś, jak się gra agresję na dworze.
Miraż czy Anubis?
biegają tak sobie, nie?
Anubis, no gdzie Miraż?
Microphone activated.
No kurwa, no wiesz,
Ale to ogólnie to nie, no to ogólnie jak jest tak, jak spotykają się przed meczem dzień wcześniej, robią sobie analizę i sobie ustalają, że nie grają agresywnie na placu, tylko obejrzeli furię dziesiątki ich demek, no to mają ustalone z góry taktykę, że nie grają agresji, tylko grają defense ten mecz. No i nie poszło im, no i później muszą wyciągnąć z tego wnioski. To jest, okazał się zły plan, no.
No znaczy Jarek,
To tak działa. To nie jest tak, że podczas meczu
No ale mogli zmienić
znaczy nie, Jarek.
nagle sobie decydujesz, no gramy agresję.
plan w trakcie, jak nie szło, nie?
Gramy.
Nie, Jarek, ja ci powiem tak, no możesz zagrać pod analizę, ale pamiętaj, że sam wiesz, że na takim poziomie to każdy każdego analizuje, musi być sprytniejszy od nich, nie?
No to oni myślę, że przeanalizowali i chcieli być sprytniejsi, no.
No,
Ale czemu zmiany planu, Jaro, nie było, jak nie szło w ten sposób? Wiesz, o co chodzi?
Nie wiem, ciężko po CT człowieku przy 12 rundach coś analizować. To masz jedną, dwie decyzje tylko, tak naprawdę na zmianę jakby ustawienia.
Mm.
Nie masz już, że możesz sobie co drugą
No tak, ale zmian nie było żadnych, nie?
ale wiesz,
rundę grać.
Było cały czas granie tak samo.
Jarek, tu chodzi bardziej, że oni w każdym meczu grają tak samo, to nie, że to co w każdym meczu robią taką analizę, że oni na Mirażu jest to samo, na Nuke'u jest to samo, na Overpassie w CT jest to samo.
Na gamerlegion było dokładnie to samo przecież.
Oni w ogóle nie podejmują agresywnej gry, ty.
Ciekawy jest w sumie skąd to się...
Bo to są trzy mapy, na których grają tak samo. Na Mirażu w ogóle bardzo rzadko walczą o mida w CT. Wiesz, odpuszczają tego mida, grają wtedy po BS-ach, można tak grać, ale no kurwa wtedy sam wiesz, że jest ryzyko typa zamykającego.
Wiem.
Musisz skasować, albo on cię skasuje, albo ty go, no kurwa, no.
Ciekawy jestem w sumie, wiesz, jak to wygląda, czy tam Glaive, czy Kuben ustalają i po prostu nie dają graczom inwencji takiej od środka, żeby dogadywali, czy gracze zesrani są, że nie czują, żeby tą agresję grać.
No może presja od ludzi przyszła jakaś i oni są obsrani teraz.
Bo sam wiesz, Jarek, że oni, wiesz, mają plan ustalony, ale jak grają defense, no to w czasie rundy tyle rzeczy się wydarzy, że oni muszą podjąć decyzję, a tam nie ma nawet takiego, że w czasie rundy oni zajmą Feniks, to my nawet nie próbujemy odbić dworu, skrócić kwadratu, nic nie, po prostu stoimy, ty.
No tak. No.
Microphone muted.
Oni idą na gniazdo i
Microphone activated.
Ale może, tak jak, może być coś takiego, że wiesz, mimo że tam Furia jakby zajmowała tam Feniksa i tak dalej, no to myśleli, żeby nie rotować, bo i tak przyjdą na przykład na górny BS.
zamykają na przykład, ty.
To można gadać i gadać, to ciężko.
No tak, tam Furia... Nie no jasne, no.
Szkoda, że czegoś takiego nie ma, że ogólnie po meczu trener powinien na konferencję iść po każdym meczu i tłumaczyć, wiesz, co poszło, jaka
To prawda. A to byłoby
Jak w
taktyka, co nie siadło.
zajebiste w ogóle we
piłce, jak w piłce, jak w
A to fajne
sporcie, kurde.
piłce.
byłoby, no. Takie coś fajne byłoby, no.
To byłoby zajebiste we sporcie, gdyby były takie rzeczy
No.
Takie konferencje, no.
przecież, no wiesz. Skrócić trochę sportowy tę analizę meczową, nie?
Tak, tak.
A zrobić taką 10-minutową konferencję, żeby trenerzy odpowiadali na pytania.
Ale gracze też mimo czasem w piątkę powinni iść, czy w szóstkę nawet.
Nie, albo nie, trener i zawodnik na przykład, tak jak w piłce, nie?
No, trener idzie jeden zawodnik. Dokładnie.
Na takim poziomie to by było spoko, nie? No właśnie, jakby takie coś było, no.
No, no. Zarobiście. Co tam się działo w drużynie, jakie były
Kulisy.
Microphone muted.
przyczyny na przykład, że właśnie.
Microphone activated.
Nie ma psychy na takie rzeczy.
Ja to myślę, że oni nie rotowali dlatego, bo myśleli, że Furia gra po prostu z schematem i jak idą z Feniks zajmuje jeden, to później mogą wracać na górę i może dlatego. Ja taką wersję. A jak, nie wiem, a jak są zesrani gracze, to już...
Ale sam wiesz, jak się jest zesrany, no to nic się nie da zrobić, nie?
Ale Furia
No nie, no ciężko na siłę.
No to już ciężko, no.
przecież słynie z tego ogólnie, że no oni grają agresję, nie?
Microphone muted. Microphone activated.
No jadą sobie często.
Słuchaj, ta furia to z niczego nie słynie, bo ta furia to jest w ogóle w rozpadzie drużyna zupełnie, nie?
O.
Przecież.
No tam jest gość z Akademii teraz gra, nie? Ale on nie jest na stałe, on tylko gra ten turniej chyba.
Ja generalnie to wnioski mam...
Ty, ale tych z Australii najebali.
Ten mecz canceled?
No tak,
No nie
No.
bo nie wszedł gość.
Dobra.
Trzeba szukać nexta szybko.
Najebali.
Ja słuchajcie, mam takie pytanie, jak myślicie, nie? A propos Kubena, no to Kuben musiałby się też wypowiedzieć, ale kwestia jest taka, że na początku ENCE działało, no nie, dobrze jeszcze, dlatego też osiągnęli ten sukces w Katowicach, bo zagrali w ćwierćfinale, byli blisko półfinału w sumie przecież, później na Remerze się udało dostać do Majora i jakby to wychodziło, ale też wydaje mi się, że dużo rzeczy, które miało ENCE, no to nie była robota Kubena, tylko to jeszcze była robota Nawrota i to, co mieli w Nine, bo grali bardzo dużo rzeczy, które mieli w Nine przygotowane.
No.
Glaive też sobie gdzieś tam prowadził i tak naprawdę no to Kuben dużo jeszcze jakby sam trenersko nie musiał wnosić, no bo to były rzeczy, które były przygotowane i było trochę spontana od Glaive'a, który jest świetnym prowadzącym, wiadomo, ale to tak to chodziło, nie?
Microphone muted. Microphone activated.
A z czasem jakby Kuben też chciał swoje różne metody wrzucić i chciał Kuben, żeby ENCE grało tak, jak on by chciał, tak? Tak jak, nie wiem, grało Apex.
Ja bardziej myślę, że Glaive bardziej chciał grać niż jak Glaive chce niż Kuben.
Tak?
Tak.
Że to bardziej kwestia, no właśnie, i to, pytanie, czy to jest właśnie bardziej wina Glaive'a, czy bardziej wina Kubena, że oni grają w ten sposób jednak, nie?
Nie no, bardziej decyzyjny jest raczej Glaive, no a Kuben to może tylko powiedzieć swoje jakby zdanie na ten temat, a może też być tak, że mówi Glaive, Kuben na ciebie będzie i tyle, no i może mu oddać zdanie. Ciężko ogólnie jakby wiecie, ten środek wziąć tą strukturę ich całą.
Znaczy nie wiemy kto tak naprawdę, tak?
Tak.
No dokładnie, więc to dlatego przydałoby się, żeby ktoś od ENCE powiedział, jak jest.
Bo to może być... Ale wiesz, ale kurwa, to też zawodnicy grają, no te niektóre rzeczy to też co nasi zawodnicy robią, no to my też
No.
Tak, ale czekaj, ja ci od razu tylko przerwę, sorki, ale właśnie ważne jest to, że tak, jeżeli masz plan, w który ty trochę nie wierzysz, nie podoba ci się styl, który masz grać, nie podoba ci się rola, którą masz grać, nie podoba ci się to, co masz robić i myślisz cały czas o tym, co masz właściwie zrobić, nie?
chujowo strzelamy, kurwa, no.
Co od ciebie jest wymagane, czy masz rzucić teraz takiego smoke'a, czy masz podejść, czy masz cofnąć. Nie masz w ogóle żadnej swobody w grze i zamiast się skupiać na strzelaniu, to myślisz, zaraz, zaraz, wiesz, czy nie mogę pójść za daleko, bo będzie opierdol,
Microphone muted.
Two fly, thank you very much.
czy może, wiesz, nie powinienem zrobić to albo tamto, bo to ode mnie, wiesz, wymagają.
Microphone activated.
I czy to nie jest tak, że oni za bardzo myślą o tym, co mają grać, a nie czują się naturalnie, nie?
No nie wiem, dzwoń do Hadesa, zaraz się dowiemy, no.
O, ale nie, no panowie, trzeba spojrzeć, no Dycha piekielną formę, naprawdę on super dobrze grał, ale jednak ten spadek w tych ostatnich dwóch, trzech turniejach jest, no widać to gołym okiem, no to widać gołym
T2
Nie, no oczywiście, że tak, no.
okiem.
czy Anubis, moment, moment, przerywam rozmowę.
Tylko jeszcze...
Ale tak jak mówisz, no forma Dychy, no ale te wszystkie jakby rotacje i tak dalej, no to nie jest skill, tak?
Dobra.
No i też nie wiadomo, czy to jest kwestia samego składu i trenera prowadzącego, czy CS-a 2, bo no nie oglądaliśmy Dychy w CS-ie 2 w ogóle przecież wcześniej, nie? Tak naprawdę. Tylko Dycha to już w CS-ie 2 to dopiero oficjalnie to grał w składzie z Polakami, więc nie wiadomo, czy to CS mu nie siadł, czy prowadzenie, czy drużyna, czy coś, no ale wiesz.
No. Ja bym z chęcią sobie obejrzał ich na jakiejś konferencji takiej, żeby dla rodaków tam pogadali, co nie tak jest, co leży, taka
No.
Ty, a teraz odwracam kartę.
otwarta.
Jak ty miałeś ciężkie czasy w VP, to chciałbyś taką konferencję zrobić dla swojej drużyny?
No. Czasem, wiesz co, czasem na...
Bo to chyba nie jest łatwo o tym gadać, tak, nie? Oni też, wiesz jak jest.
Nie, no to nie, to bez przesady, to...
Ale Jarek chyba nie miał z tym problemu. Przecież Jarek streamował normalnie i odpowiadał na pytania, jak tam coś było.
Ja gadałem często, to nie idziesz przecież do więzienia za to, czy za coś, wiesz.
Tak?
To nie każdy chce,
No nie, no jasne, no.
No ale to jest taki czasami temat, wiesz,
wiadomo, ale... Nie no, ale przecież czy Pasza, czy Tas, no to myślę, że nie mieliby z tym żadnego problemu, żeby pójść na taką konferencję i porozmawiać o tym, co poszło nie tak, no.
Często było tak, że ktoś z nas mówi, że na siebie bierze winę, bo coś zrobił i tak dalej, to nie, to jest, wiesz.
wszystko.
Tylko wiadomo, no trzeba też przedtem sobie ustalić też między sobą, na jaki temat nie wchodzimy i tak dalej, tak?
O pieniądzach nie gadamy.
A dobra, to w takim razie pytanie, czy według was to był ostatni mecz ENCE w tym składzie oficjalny?
Tak.
Nie, moim zdaniem nie.
Ja uważam, że tak.
Ale to dlatego, bo mają dwa turnieje teraz, no to co oni będą,
Ja też uważam, że tak.
Ty uważasz, że tak, Izak?
to
No ale co mają? W czerwcu dopiero mają turniej, tak?
Znaczy ogólnie,
dwa mają.
A co mają jeszcze?
Jalla i Jönköping, tak? Chyba dwa turnieje mają.
A mają tego Challengera, tak? A kiedy jest ten Challenger w Jönköping?
A nie wiem, zaraz zobaczę, ci powiem.
A co ten Challenger do Chin?
Nie, nie, nie.
wiecie co? Ja bym powiedział tak,
Jala jest
Gramy.
że grali tak, jakby już miał, jakby były zmiany już, wiesz, jakby wiedzieli o tych zmianach, tak bym powiedział.
30. Ty, nie wiem, nie ma tego turnieju chyba.
Nie, to nie jest tak, jakby wiedzieli o zmianach, to oni tak grają przecież od 2 miesięcy. Oni ostatni
Tak?
W czerwcu są dwa turnieje.
mecz na drużynę z top 10 wygrali przecież 2 miesiące temu ponad. Ostatni mecz na nawet nie top 10, tylko na tier 1 drużynę. Ostatni ich wygrany mecz to jest mecz na Astralis, który wygrali na RMR-ze w lutym.
Ja pamiętam, jak po IEM-ie tam Dycha mówił, że oni krótko ze sobą grają, coś tam, coś tam, że będzie lepiej, a było tylko gorzej z czasem.
Nieźle. No tak, no.